Siema widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pierwszy vlog i jeszcze unboxing, więc zaczynamy. Yy, mam paczkę, ale mam to, co było w paczce, w paczce, bo paczkę yy, rozpakowałem i wygląda to tak. To jest Mustang, Ford Mustang Shelby G T pięćset z dwa tysiące drugiego. Jakiego dwa tysiące drugiego roku? dwa tysiące dwudziestego. On ma, on jest metalowy. Nawet jest tutaj y, odbicie z Shelby. I na tym grillu, że tak powiem, jest napisane G T pięćset. I to, co jest, przepraszam za hałasy, ale koszą u mnie trawę. Y, I to, co, co się wyróżnia, to jest Shelby G T pięćset, ale normalny Mustang ma przecież znaczek konia, a tu jest znaczek węża. Z tyłu wygląda tak, z boku tak i z przodu tak. Ma on otwierane dwie drzwi, drzwi i wezmę kamerę. I tak. Ma on pięknie wykonane wnętrze. Przepy-, yy, patrzcie. Czekaj, już jest, już jestem. I on ma czarne felgi. Czekaj. Yy, nie wiem, czy to widać. O, w słońcu. Czarne. O, dobra. Wrócimy go. Pięknie wykonane wnętrze. Pod słońce, o. Idealnie. I tak on wygląda z przodu. No, już chyba pokazywałem. E. No, i tak wygląda z otwartymi, ale to nie jest ciekawe. Niestety wielki hałas po zam-, w zam-, zamknięciu e, drzwi. Taki jest dźwięk. Duży hałas na słychać go na trzy cztery metry jakieś, ale Nieważne. Ważne, że jeździ. Wiadomo. No. I to będzie taki krótki film, bo pierwszy film trzeba za zacząć, zacząć yy, tak powoli się rozpędzać, wiadomo. Więc, hmm. Yy, ale dobra, jeszcze, żeby nie był za krótki. Powiem. On nie jest, nie ma yy, napędu, tylko no, takie, tylko tak. E, niestety wygląda to, jakby się bagażnik osoby za y, pomazany ekran, jak zbliżam. Y, wygląda, wygląda to, że jest, że się otwiera, ale on się nie otwiera, o sorry, nie otwiera się. Tak jak maska się nie otwiera. E, przepraszam. Wy, widać. Widać to. Tu jeszcze są takie, e, co się zatrzaś, zatrzaska e, sobie tę e, maskę. Wygląda, jakby się otwierało, ale się nie otwiera. No i ma taki wylot masy. Ma takie, no, jak to muscle cary amerykańskie mają długi przód, ale tutaj powiększony. A z, z widoku pasażera to tak to wygląda. Lusterko jest, oczywiście karbonowe wnętrze. Lusterko. Oczywiście z boku też są lustra z lustrem, ale przybliżonym. Bo widać tu coś widać. No, no widać, ale no i tak wygląda. No i znaczek węża. Tu jeszcze Ford Performance. I tak. No i jeszcze tam są do kupienia Audi, Volkswagen i jeszcze innych Ford oczywiście. Wybrałem Forda. Nie bez powodu. Takie klamki, takie wnętrze, tapicerka. To jest takie. Ja bym chciał taki tuning zrobić, że tu zrobić jak ma Mustang jest jego, że ma takie fajne, wiecie, takie osłony, takie, takie wyloty, bo tutaj nie ma.
No i tak, to by było na tyle. Może by mi się